Q&A. Szporty Shorty Upacupa pyta, czy kiedykolwiek planujesz nagrać odcinek 15-minutowy z bardziej rozwiniętą fabułą? Wiecie co, ogólnie to chciałbym takowy odcinek zrobić, ale on zajmuje dużo czasu. Na przykład Stary na łonie natury zajmuje mi do zmontowania i zrobienia miniaturki co najmniej 2 godziny. Ale jak będę miał więcej widzów, to na pewno coś takiego zrobię. Ignacy Dziewiątkowski. Ile będzie odcinków Starego na łonie natury? Ojojoj, tu będzie sporo odcinków. Tylko muszę pomyśleć jakieś dobre gatunki, ale jak macie pomysł, to piszcie w komentarzu. A odnosząc się do pytania, to tak z 20 odcinków planuję, no i może 5 sezonów. Adam Nowakowski. Jaki gatunek starego posiadasz? Posiadam jeden z najrzadszych okazów starego, czyli krzyżówkę Starusa Spokojusa i Alkoholusa. Igor Szklarski. Wypowiedz się na temat twojego drugiego kanału, na którym budowałeś różne rzeczy, bo uwielbiam tego typu filmy, a ten kanał został dawno porzucony, co jest smutne, bo miał potencjał. No tak, miałem kiedyś mój pierwszy kanał, nazywał się Robimy Rzeczy.pl. Budowałem tam m.in. jakieś pojebane rzeczy, na przykład bazukę na jabłka, ale porzuciłem go, bo wyświetlenia były małe i nie miałem pomysłów na nowe odcinki. Ale jak chcecie, to możecie tam dać suba, będzie mi miło. Cox MC. Czy jesteś adoptowany? Nie wiem. W jakim programie robisz animację? W OpenToonz, polecam bardzo. Czy lubisz swoich widzów? Nienawidzę ich. Nie no, widzowie, żart. Kiedy będzie większa animacja? Jak wbije 100 milionów subów? Czy będzie seria Stara na łonie natury? Tak, będzie, ale to będzie po prostu o gatunku starej. Please, chcę znaleźć się w odcinku, bo jestem naprawdę twoim fanem. Pff. <laughs> Nie pokażę ci w odcinku, co ty myślisz. Czy śmiejesz się czasami, jak robisz film z tego, co nagrałeś? Oczywiście, ale przeważnie jak wymyślam scenariusz do Starego na łonie natury, wtedy to się śmieję. Czy jest jakaś szansa, że stary wróci z mlekiem? Oczywiście, że nie. No chyba jakieś 0,0000001%. Wiecie, większe szanse są na to, że stary pojechał po te mleko na rowerze samochodem. Ile marzy ci się subów? Tak poważnie, jak wbijemy w końcu te 10 subów, to będę zadowolony. Ile dostajesz pieniędzy z filmików? Oho, ho, dokładnie 0 złotych. Oczywiście po odjęciu podatku, bo z podatkiem to 0 złotych. Clifford pyta, masz mleko w lodówce? Nie mam, stary miał kupić, ale jakoś nie wraca. Czy nagrasz film z kamerką? Raczej nie, chyba że dobijecie pod tym filmem 2137 tysięcy łapek w góry. Zrobisz odcinek z ataku na Ukrainę? Nie, nie zrobię odcinku z ataku na Ukrainę. Jest to moim zdaniem zbyt poważna sprawa, ale wiem jedno, że
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna.
adres zamieszkania, mam bombę do wysłania. Mój adres zamieszkania to Szkolna 17 15 640 Białystok. Jakich youtuberów oglądasz? Oglądam Generatora Frajdy, Beczkę, no jeszcze jakieś coś tam oglądam. Jesteś od czegoś uzależniony, a jak tak, to od czego? Tak, jestem uzależniony od wciągania marihuany. Ile masz lat? Równiutkie 160 z hakiem. Narysujesz mnie? Okej.
Bo widzisz mnie?
Nie. Gostek bez kostek pyta, czy oglądałeś kiedyś Kapitana Bombę lub Generała Italię? No oczywiście, że oglądałem, polecam, naprawdę zajebiste. Czy będzie kolejne Q&A? W sumie mogę zrobić, ale tylko wtedy, gdy wbijecie 100 łapek w 48 godzin na moim kanale. A, no i dzięki za wasze komentarze. Niestety na wszystkie nie mogłem odpowiedzieć, ale wstawię je tutaj. Siema.